To jest Chris, który zarobił pieniądze, śledząc Marka, najlepszego inwestora w Naga. Naga oferuje Chrisowi prosty sposób społecznego inwestowania i zarabiania pieniędzy na giełdzie. To Tina. Ona wciąż śledzi ludzi w mediach społecznościowych, zamiast zarabiać pieniądze w Naga. Bądź jak Chris. Dołącz do niego w Naga, w sieci inwestowania społecznego.
W drugim wideo, w którym pokażę Wam, jak zasilić konto i przygotować się do pierwszych inwestycji w systemie NAGA. Pierwszą rzeczą, jak już jesteście zweryfikowani i zalogowani do swojego konta, pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, to tak naprawdę zarządzić swoimi kontami tradingowymi. To są konta, subkonta, których możecie mieć tak naprawdę dowolną ilość, które ustawiamy sobie tutaj w zakładce konta handlowe. I tutaj widzicie obecnie zalogowane konto, czyli to, które możecie wybrać też w górnym pasku, oraz pozostałe konta, które macie w ramach swojego konta NAGA. I teraz tutaj możemy dodać nowe konta w różnych walutach. Są to niezależne konta, ja to nazywam subkontami handlowymi, na które przełączając się macie do dyspozycji tylko te środki, na którym koncie aktualnie jesteście. I teraz powiedzmy, że jesteśmy na dobrym koncie w moim przypadku, bo mam zamiar teoretyczny dodać środki w złotówkach. Jeżeli nie miałbym jeszcze konta złotówkowego, to dodaję nowe konto. Wybieram, że ma być to konto live, czyli takie, które będzie zasilane realnymi środkami. Wybieram ewentualnie platformę tradingową, jeżeli znacie się na tym i jesteście traderami, to MT4, MT5 będą dla Was terminy znane. To są platformy do tradowania zewnętrzne. Tutaj możemy sobie nazwać to konto konto w PLN na przykład i wybieramy opcję polskie złote. Możemy też wybrać dolary, euro, funt brytyjski bądź Nagacoin, jeżeli mamy igrać Nagacoinem, ale powiedzmy, że zostajemy przy naszych złotówkach, robimy utwórz konto i konto zostało poprawnie utworzone. Jak widzicie, mam dwa konta. Teraz gdybym chciał się przełączyć na to aktualne złotówkowe, które utworzyłem, wchodzę tutaj, wracam sobie jeszcze raz do kont handlowych, jestem przełączony na poprawne konto i w tej sytuacji jedyne, co mi pozostaje, to zasilić je. Jeżeli będziemy zasilać zewnętrznym przelewem bądź płatnością, wchodzimy sobie w zakładkę Zarządzaj pieniędzmi i tutaj możemy dokonać wpłaty bardzo różnymi, depozytów bardzo różnymi mediami finansowymi. Polecam ze względu na szybkość wpłatę kartą w różnych walutach. Możecie również skorzystać z Netellera, Skrilla, z Trustly, który też loguje przez większość polskich banków.
Tutaj po prostu wprowadzamy kwotę, w jakiej walucie chcemy przelać nasze środki i jak rozwiniecie sobie tutaj jeszcze menu, to zwróćcie uwagę na to, że mamy przelewy 24, które w poprzednim menu nie były widoczne, ale tutaj są. I przelewy 24 pozwolą nam zrobić depozyt bezpośrednio ze wszystkich znanych nam banków, również blikiem będziemy mogli zasilić swoje konto. Jest to bardzo szybko, bardzo wygodna instant metoda zasilenia konta. No i po chwili dosłownie środki powinny pojawić się na waszym koncie. A co dalej? To już w kolejnym wideo odnośnie bezpośredniego inwestowania z zasilonego konta NAGA. Zapraszam do oglądania.